Odjeżdża Intercity Matejko. Szczecin Główny, Przemyśl Główny. EP09 011. I N79001 SK3. Tarnów, Kraków Główny. Jeżdża Intercity Ślązak. Przemyśl Główny, Poznań Główny. EU 160 025. Intercity Ślązak. SK3.
SK3.
Kraków Główny, Tarnów. EN 79004
EN79.
i EN 79003. SK3. Kraków Główny, Tarnów. I Intercity Ślązak. EU 160 025.
Odjazd EU 160.
Przemyśl Główny, Poznań Główny.
04.
Przyspieszony pociąg Kolei Małopolskich Dunajec EN 78 008 i EN 78002 Dunajec, Kraków Główny, Nowy Sącz. EN 78 008 i 002 odjeżdżają jako Dunajec, przyspieszony pociąg Kolei Małopolskich Dunajec, Kraków Główny, Nowy Sącz.
M62 1007.
1007.
EN 63A 018 i EN 63A 017. Karolinka relacji Tarnów-Katowice. ET22 887. Odjeżdża pociąg Regio. Dolina Popradu. Krynica Zdrój Kraków Główny.
Dolina Popradu.
EN 78A 003.
EN 78A 003.